To pyszne, lekkie ciasto za sprawą maku i aromatu migdałowego budzi bardzo miłe skojarzenia. Cześć! Dziś zapraszam na kolejny szybki przepis. Proste ciasto możemy upiec z dowolnymi owocami. Ja tym razem wykorzystam jeżyny, ale znakomicie sprawdzą się także maliny, czy poziomki, czy jagody. Ciasto jest bardzo proste do przygotowania. Ważne, żeby wcześniej składniki wyjąć z lodówki, te, które przechowujemy w lodówce, czyli jogurt, jajka. Tłuszcz podgrzewam, rozpuszczam tak, żeby był płynny, ale nie gorący i przekładam wszystkie składniki do misy, mieszam, przekładam do formy wyłożonej papierem, układam owoce. Można upiec w piekarniku, można w airfryerze. Ja piekłam przez około 40 minut w temperaturze 160 stopni. Najlepiej kontrolować, sprawdzać patyczkiem. Bardzo polecam. Trwa promocja na najważniejsze e-booki keto, low carb, tylko do końca wakacji. Jedyna taka promocja, z której naprawdę warto skorzystać, jeśli szukasz nowych inspiracji albo myślisz o diecie keto low carb, albo chcesz zróżnicować dietę swoim najbliższym. Warto skorzystać. Mnóstwo pysznych, sprawdzonych przepisów. Pozdrawiam, do następnego razu, pa!